Jest z nami środkowa zwycięskiej drużyny ŁKS-u Commercecon Łódź, Aleksandra Gryka. Ola, wy chyba lubicie bardzo tiebreaki z Developresem, bo wygrywacie je. Po mękach, po niedowierzaniu chyba ze strony wszystkich na trybunach, ale wygrywacie je.
To prawda, te tiebreaki nam się dosyć często zdarzały, ale myślę, że to jest bardziej spowodowane poziomem obu drużyn i tym, że ta rywalizacja jest bardzo zacięta. Ale tak, no dzisiejsze to spotkanie, troszkę nam te dwa pierwsze sety uciekły, ale jestem bardzo dumna z nas, że wyciągnęłyśmy wynik tego spotkania i że wygrałyśmy.
Właśnie z punktu widzenia zawodniczki, o czym myślisz, kiedy przez dwa sety przeciwnik bije was, cytując klasyka, w kaczy kuper, a mimo to wychodzicie na trzeciego, dajecie siebie więcej niż wszystko, gracie na ambicji albo nawet na czymś więcej, co trudno nazwać, i jesteście w stanie go przełamać.
Myślę, że ja w takich momentach w ogóle staram się mniej myśleć niż więcej, bo to częściej przeszkadza niż pomaga. Złapałyśmy dobry feeling, poczułyśmy ich grę. Te pierwsze dwa sety znowu gdzieś nam się mieściły, dziewczyny cały czas po ciasnych skosach albo nam obijały blok. Od trzeciego seta myślę, ten magiczny element, o którym wspomniałeś, dał nam taką siłę i energię i jakąś może takie natchnienie, że wiedziałyśmy, jak grać i to po prostu już samo poszło i na takim flow i na super energii dużo łatwiej się gra i to dzisiaj nam bardzo dobrze zadziałało.
Co było kluczem do zatrzymania Anka Landadze?
Myślę, że przede wszystkim zamknęłyśmy jej dobry kierunek i dostosowałyśmy się do jej wyskoku. Myślę, że też troszkę poprawiłyśmy ustawienie w obronie i to wszystko naraz dało bardzo dobry efekt.
W połowie piątego seta doszło do bardzo nieprzyjemnego zdarzenia z waszą czołową zawodniczką Zuzanną Gorecką. Czy możesz nam coś zdradzić na temat jej stanu zdrowia? Już masz jakieś pierwsze wiadomości?
Na razie nic nie wiemy. Zuza prawdopodobnie w najbliższym czasie będzie miała badania i dopiero wtedy będzie wiadomo, co się dzieje. Ja całym sercem wierzę w to, że będzie wszystko okej i że wróci do nas jak najszybciej.
Dziękuję serdecznie, życzę powodzenia w kolejnych meczach i do zobaczenia za tydzień w Rzeszowie.
Dzięki bardzo.
Dzięki.